Cześć, z tej strony Patryk. Witajcie na naszym magicznym kanale. Dzisiaj otworzymy magicznego boksa od Wizarding Trunka. Jeśli nigdy nie mieliście do czynienia, chociaż to jest wątpliwe, z czymś takim jak e, tajemnicze boksy czy mystery boxy, to jest to pewnego rodzaju pudełko, które zamawiamy w sposób subskrypcyjny lub pojedynczy zakup. W Polsce mamy kilka takich i wewnątrz mamy po prostu tajemniczą zawartość. Nie wiemy, co jest w środku. Wiemy jedynie, że zawartość pudełka przewyższa wartością cenę, za jaką go kupujemy. Wizarding Trunk jest amerykańskim boksem w tematyce Harry'ego Pottera, czy raczej magii dookoła Harry'ego Pottera. I myślę, że nie widziałem jeszcze w Polsce, żeby ktokolwiek podjął się otwierania <laughs> e, takiego pudełka. Generalnie nie jest to współpraca. No i cóż, temat tego boksa, bo ten boks jest grudniowym boksem, powinien przyjść, raczej wyszedł w połowie grudnia, ale mamy święta, więc no, ciężko, żeby przyszło w grudniu. Przyszło na początku stycznia, nawet jest już bliżej połowy stycznia. Dzisiaj odebrałem świeżutki z poczty. Także boks wygląda tak. Mogę pokazać. Nożyczki się tu przydadzą. Okej. Jestem bardzo ciekaw, bo każdy z tych boksów ma swój własny design. Każdy wygląd tego boksa jest unikatowy. No i zawsze bardzo ładny. Oczywiście ja już zamówiłem trzy takie, dwa boksy, to jest trzeci. Zobaczymy, może w przyszłości będę kontynuował. No cóż, <laughs> boks przeszedł swoje, <laughs> to widać. Pudełko no nie jest najwyższych lotów. <laughs> Tak wygląda z przodu. Do tej kamery też mogę pokazać. Generalnie wygląda, że trzymam go do góry nogami, tak lepiej. <laughs> Widać, że mamy sowiarnię. A może w ten sposób. No i dookoła widać różne eliksiry. Ciężko stwierdzić, co to za eliksiry, bliżej nieokreślone. Prezentuje się ładnie. Gdyby nie był poobijany przez kilometry, które przebył. Dobrze. E, oczywiście najlepszym otwieraniem takich boksów jest otwieranie ich na ślepo. Także fu, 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 odłóżmy sobie go z tej strony. I wyciągnijmy jakieś pudełko. Co my tu mamy? Pierwsze pudełeczko.
Coś mi to przypomina. <laughs> Trochę taka, powiedzmy, że myśl odsiewnia. Jakieś okno. Mamy jakieś podejrzenia co do tego, ale zobaczymy. A, nie chcę uszkodzić pudełka. Może nawet się to udało. Jest folia zabezpieczająca i uwaga, tak. <laughs> Tutaj. A w środku. Tam, dam, dam. To jeszcze nie środek. <laughs> Mamy. Mamy fiolkę ze wspomnieniem. Oczywiście nieotwieralną, bo to jest ozdoba. W ten sposób wygląda ta fiolka. Tutaj pokażę. I są to Final Memories, czyli ostateczne, ostatnie wspomnienia. Podejrzewam, że w poprzednich boksach było ich więcej i to jest ostatnie wspomnienie z racji, że to grudniowy boks. Ale jest to bardzo ładny <laughs> i ciekawy eliksir. No dobrze, co tam następnego mamy? Nie chcę podglądać, ale tu jest coś dużego. Bardzo dużego. I gdzie to się otwiera? Tu się otwiera. Zabezpieczone porządnie. A! Zobaczmy. Uuu, ja już wiem, co to jest. <laughs> Zapakowane porządnie. A jest to... Jest to waga do eliksirów. Razem z tym. I drugi. Druga strona. Zobaczmy, czy czegoś nie zapomniałem. Jak to teraz zamontować? Jest. <laughs> Bardzo przyjemna waga do ważenia prawdopodobnie składników do eliksirów, żeby dodać ich odpowiednią ilość. A tu widzę, jest jakaś twarz. A może to miała być twarz, albo nie miała być twarz. <laughs> Będzie się pięknie prezentować na półce. Będziemy ważyć modelinę do robienia <laughs> kociołków chyba. To idzie nam na bok. A i zobaczmy, co jest dalej. Teraz tak, chciałbym coś... O Boże. Coraz większe te pudełka dają. To jest coś, co nam się bardzo spodoba. <laughs> Ojej.
To co tu widzę, to jest po prostu poradnik do eliksirów. Księga. Wy może tego jeszcze nie widzicie. O, proszę bardzo. To jest taka książka. Książka, no poradnik po prostu eliksirów. Ale o ile tego nie widać może z daleka, to ja już to czuję, że to jest pewnego rodzaju pudełko, które jest puste w środku. Zaraz to pokażę do kamery, ale w środku mamy jeszcze notesik. Spodoba nam się, uwielbiamy notesiki, szczególnie książki tego typu. A książka w środku prezentuje się tak. Położę ją na razie tu. I zanurkujemy po coś następnego. Ale mamy następne. Swelling Serum. I mamy żabę. <laughs> e, brew yourself, czyli uwarz sam. A, żebym ja wiedział, czym był Swelling Serum, tak na nasze. Sprawdźmy, czy uda się nam to otworzyć bezpiecznie i wyciągnąć wszystko, co jest w środku. To jeszcze nie wszystko. Teraz jest wszystko. W środku mamy więc naklejkę ozdobną. Dam ją na bok. Mamy tam uuu, pierwszy składnik eliksiru. Jest dość, widać, że połyskujący prawdopodobnie z jakimś, nie wiem, brokatem. Następnie mamy drugi składnik eliksiru, którym jest taka czerwona, pomarańczowa substancja. Mamy, pokażę najpierw tutaj, taką łyżeczkę. Nie wiem, czy ją tutaj widać. Jest łyżeczka do eliksiru. Mamy najważniejszy składnik, czyli butelkę do tegoż eliksiru. I mamy wosk do zapieczętowania. Wydaje mi się, że odłożymy to na razie na bok. Następny. Mm-hmm. Ok. Co my tu mamy? Uuu, jest zakowane. Ale jest to Patronus łani. Nie jest to jeleń, jest to łania. Jeśli ktoś się zastanawiał i jeśli dobrze pamiętam, Patronus łani to Patronus Snape'a.
Tu jest. Co miałoby sens, bo on jak najbardziej jest związany z eliksirami. A jeszcze nie koniec. Mamy miedziano, miedziane klucze do pubu? <clears throat> Nie, to nie jest klucz. Klucze były w kwartalnych boksach. To są łyżeczki. Łyżeczki z dzikiem. To znaczy, że pod świńskim łbem. Także tu jest łyżeczka z dzikiem. Więc to nie jest dziurawy kocioł, to jest świński łeb. O, będzie jedzony. Tutaj. I wydaje mi się, że została nam ostatnia rzecz. Teraz mogę zajrzeć, bo tu już prawie nic nie ma i jeszcze nie ostatnia. Już mamy przypinkę, jak co, e, co każdy box. Wizarding Trunk ma dwie opcje. Jedną jest kwartalny, a drugą jest e, co drugi miesiąc. Tak, w, co drugi miesiąc ten Bi-Monthly posiada przypinki. Do tej pory to były ramy czarodziejów. W tym momencie wydaje mi się, że to już nie są ramy. Jest to taki eliksir chwały, z tego co rozumiem. Dobrze jest. No i cóż, przejdźmy chyba do najważniejszych może rzeczy. Mamy tu jeszcze gazetę mówiącą o tym, co znajduje się w danym pudełku. Ze względu na, na to, że nie chcę sobie zdradzać, choć już wszystko widzę przed sobą, nigdy jej nie wyciągam wcześniej. Mamy tutaj, co to jest? O, to jest przepis na, a, na eliksir, który mamy tutaj do przygotowania. Na serum, które mamy tutaj. Mamy również artbooka, który pokazuje nam wszystko, co w tym boksie na tle pięknego gabinetu z eliksirami, wydaje mi się. Wygląda w ten sposób. Oraz mamy coś w rodzaju podkładki przedstawiającej smocze łuski, wodę księżycową, no generalnie składniki do eliksirów, która wygląda w ten sposób. No i oczywiście, jak w każdym możliwym boksie, tak i w tym mamy koszulkę. Zawsze zostawiam ją na koniec. Jest najciekawszym <laughs> elementem całego pudełka. Ostatnim razem wyciągnąłem koszulkę będącą zespołem rockowym czy metalowym ze świata Harry'ego Pottera. Zobaczymy, co tym razem mamy tutaj.
Pomięta, bo pomięta. Ale mamy tutaj Potion Master Brewing Company uh, since nineteen seventy-eight, czyli generalnie uh, firma zajmująca się eliksirami. Wygląda w ten sposób. Jest bardzo przyjemnym materiałem. To jest przód z logotypem, <laughs> a to jest tył koszulki. Koszulki z Wizarding Trunka zawsze charakteryzują się, albo raczej zazwyczaj, tym, że z tyłu mają trochę większy nadruk, z przodu są raczej logotypy. To jest L-ka, przy czym zamawianie L-ek z Ameryki wiąże się z tym, że na pewno będzie dla was większa niż jeśli nosicie L-ki. Trzeba się z tym liczyć. No i co? Mamy wszystko. Mamy eliksir, nad którym się zastanowimy jeszcze, czy będziemy robić. Jeśli będziemy robić, nagramy osobne wideo, no, osobny film do tego. I wydaje mi się, że to jest wszystko. No. Jeśli chcielibyście zamówić Wizarding Trunka, kieruję prosto na stronę Wizarding Trunka. Można zamówić to w opcji miesięcz-, co dwumiesięcznej lub kwartalnej. Oczywiście jedno i drugie gwarantuje totalnie inny drop, inne przedmioty, więc zdarza się, że czasami przychodzi pudełko w miesiąc, nic nie przychodzi w miesiącu, albo przychodzą dwa naraz, więc z tym trzeba się liczyć. No i cóż, myślę, że to wszystko. Dziękuję za uwagę, cześć.